Otóż to. To jest jeden z najlepszych makaronów, jakie robiłem i jadłem w życiu. Jeżeli chcecie zobaczyć, no to musicie poczekać do końca. Tym bardziej, że to jest taki makaron deluxe. Wiele zostało już powiedzianych rzeczy na temat grzybów, ale ponieważ okazja jest wyjątkowa, to dzisiaj grzyby najlepsze, jak niektórzy twierdzą na świecie, czyli trufle. Pokażę wam, co z tym można zrobić i jak zrobić, żeby te grzyby naprawdę dobrze pachniały. Tak naprawdę potrzebujemy tylko trochę czasu do ugotowania makaronu. Osolona woda, duże świderki, do tej osolonej wody dwie porcje, cyk. Klasyka, jeśli chodzi o trufle, na pewno jest taka, że trufle kochają jaja, albo jaja kochają trufle. Trufle oddają mnóstwo aromatu. W maśle, w śmietance tłustej ten aromat pięknie się rozchodzi. To ten tłuszcz buduje cały aromat, dlatego ten tłuszcz trzeba wykorzystać. Więc albo maślany sos, albo kremowy śmietankowy, albo jajeczny. Trzy rzeczy, warto to stosować. Więc po pierwsze, jedna łyżka, taka zupełnie płaska, czarnego pieprzu na patelnię. Prażymy pieprz, by nabrał dodatkowego aromatu. I wtedy dopiero go zmiażdżę w moździerzu na grube kawałki.
Ale pachnie.
Ale ty nie występujesz w tym odcinku. Cacio e pepe połączone z truflami mniej więcej. Oczywiście ani to nie będzie cacio e pepe, ani nie będzie klasyczny sos truflowy, no ale po to jest ten program. Klasykę macie w internecie, gdzie chcecie. Tu macie zupełnie coś innego. A po mojej lewej stronie link do przepisów. Puh, jakich przepisów? Czasami klasycznych, to jasne. Ale najczęściej są to przepisy, które zrobicie po raz pierwszy i gwarantuję, że nie po raz ostatni. Tym razem przepisy bożonarodzeniowe. Tu chyba jest link po lewej stronie. Gdzieś tu. Woda z gotowania makaronu na patelnię i celowo ją tutaj troszeczkę odparowuję. Teraz pieprz. Na początek może nie cała ilość, połowę tej ilości, którą mam, do środeczka. Niech się chwilę wygotuje. Od razu do wody pasta truflowa. No i tutaj pobawmy się. Dajcie znać, jak lubicie. Dajcie znać w komentarzu, jak lubicie. Dajcie, tak jak dajecie znać cały czas przy tym przepisie, który zaskarbił wasze serducha. Łosoś zapieczony serem, gorgonzola z mascarpone. Pokochaliście ten produkt? Może pokochacie pastę truflową. Ładnie wymoczony, ładnie uparowany pieprz. Tu jeszcze jest mnóstwo aromatu. Musimy to wypłukać. Nic się nie może zmarnować. Masło, które zmieszane, zimne masło, sprawi, że sos będzie bardzo kremowy, gładki i aksamitny. Dwie łyżki wody. Pamiętajcie, żeby tego sosu na razie też nie robić nie wiadomo ile. Trufla jest bardzo mocna, więc zawsze możemy ten sos, jego objętość zwiększyć, jego ilość zwiększyć, dodając odrobinę wody i odrobinę masła. Ale to będzie kosztem aromatu truflowego. Chcecie mieć mocniejszy, zróbcie mniej sosu. No i teraz masło wkręcamy. Nie gotujcie, nie podgrzewajcie, sos gotowy. O, jak to pachnie. Makaron po prostu odcedzam łyżeczką i do sosu. Cyk.
Dobra, to co? Mała kosteczka masełka, mały kawałeczek masełka może, o tak. Jeszcze do środeczka, cyk. Troszeczkę soli i mimo wszystko odrobina dobrej oliwy. To lubię robić, tym bardziej, że oliwa z letnią truflą. O właśnie, i sos zaczyna jeszcze bardziej gęstnieć. Ale pamiętajcie, żeby nie robić go zbyt gęstego. Ser? A, znalazłem. Po pierwsze ser, który bardzo ładnie pachnie, bo jest serem owczym, a po drugie z truflą. To będzie naprawdę jazda truflowa. Odrobina tego pachnącego, dosyć charakterystycznego w aromacie sera do środka. Rozpuszczony ser, pięknie skremowany sos na talerzyk. Troszkę więcej sera. Planowałem to jeszcze jakoś ubarwić rukolą, natką pietruszki, ale piękne rzeczy tego ubarwienia nie potrzebują. Musicie to zrobić z jednego prostego powodu, by się przekonać, czy mam rację. A ja się bardzo rzadko mylę.